Hej, Paweł z tej strony. Jako że jestem głupi i nasrałem sobie w kalendarzu startami w zawodach przeróżnych praktycznie co tydzień, musiałem spędzić dużo czasu na tym, żeby wymyśleć, jak się regenerować po zawodach. Bo normalny sposób, czyli leżymy sobie na dupie i nic nie robimy i fajnie jest i odpoczywamy i za miesiąc się zabieramy do kolejnych treningów, tutaj nie przejdzie. W grudniu robię, końcem listopada robię połówkę Ironmana, w grudniu robię 2 tygodnie później drugą połówkę Ironmana, w lutym robię całego Ironmana i w 2 tygodnie później kolejnego, więc muszę się nauczyć regeneracji i oto jak to wygląda u mnie. Przede wszystkim musi sobie ustalić protokół regeneracyjny przed zawodami. I mówię celowo protokół regeneracyjny, a nie po prostu regeneracja, z tego względu, że to musi być jak najdokładniej zaplanowane. Im lepiej to będzie zaplanowane, tym lepiej to wykonasz. Po zawodach, po zrobieniu maratonu czy czegokolwiek konkretniejszego, ostatnią rzeczą, jaką będziesz chciał myśleć, to to, co teraz powinienem zrobić, żeby przyspieszyć moją regenerację. Nie. To musi być zaplanowane wcześniej. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, aktywna regeneracja zdecydowanie lepiej działa od regeneracji pasywnej, czyli zamiast odpoczywać w 100%, czyli zawieszamy treningi na 2 tygodnie, regenerujemy się i odpoczywamy aktywnie. Jeżeli w niedzielę masz maraton, w poniedziałek idziesz na rower. Po prostu jedziesz 2-3 godziny na rowerze, bardzo luźnym tempem, bardzo spokojnie, tętno nikt nie wychodzi z pierwszej strefy, prędkość nie ma żadnego znaczenia, nie wybiera żadnych podjazdów i tak dalej, i tak dalej. Możesz dojechać do pracy, jeżeli masz taką możliwość i dystans jest odpowiedni. Możesz iść popływać bardzo luźno, spokojnie, ale masz się ruszać, masz się cały czas ruszać. Jeżeli masz zegarek z alarmem, bo każdy zegarek ma alarm, ustaw sobie, że co pół godziny musisz ruszyć dupą. Najgorsze, co możesz zrobić, to siedzieć, szczególnie siedzieć w fotelu albo na kanapie, gdzie jesteś przykurczony, te mięśnie będą skurczone i krążenie krwi na dole będzie totalnie słabe. Najgorsze, co możesz zrobić, nie ruszać się. Czyli pierwsza sprawa, planujesz sobie aktywności fizyczne. Jeżeli to jest półmaraton albo dystans olimpijski, tego samego dnia powinieneś być jeszcze na rowerze. Pół godziny, 40 minut, by rozruszać nogi, by przepłukać wszelkie produkty przemiany materii z tych nóg, by poprawić troszeczkę krążenie. Jeżeli jest to maraton albo Ironman, zrób to na drugi dzień, nie rób tego samego dnia. Sprawa druga, masaż. Druga, trzecia, masaż. Jeżeli możesz, zaraz po zawodach idź na 10-minutowy masaż. Przeważnie po zawodach gdzieś tam jest jakaś budka, która masuje. Jeżeli nie, Jak tylko dotrzesz do domu, pomasuj się sam, ewentualnie użyj rollera i przejedź po nogach. Naprawdę pomaga. Na drugi dzień powinieneś sobie zaplanować masaż u konkretnego fizjoterapeuty przez przynajmniej godzinę. To też trzeba zabukować wcześniej. Następne to jest jedzenie. Bardzo często słyszy się, i to nawet od profesjonalistów, że po zawodach słucham mojego ciała i to, co mój organizm chce, to ja wtedy robię. Jeżeli organizm chce jeść frytki i jakiś inny syf, to jem frytki i jakiś inny syf. No to jest kurwa... No, czy po jakimś cięższym treningu idziesz do McDonald'sa? Nie wiem, kurwa, może idziesz, no ale no, nikt normalny nie idzie. Jakoś ludzie po konkretnych treningach potrafią pilnować tego durnego przekonania, że w ciągu 20 minut muszą wypić 23,5 grama białka i 17,5 mg węglowodanów, liczby z dupy, bo inaczej się nie zregenerują. Ale po zawodach chuj, browar, burgery, kiełbaski sprzedają, o, też są dobre. Nawpieprzamy się może bananów, cokolwiek, co tylko możemy. Jedzenie powinno być także zaplanowane. Jeżeli ćwiczysz na diecie wysokowęglowodanowej, nie wiem z jakiego powodu miałabyś ćwiczyć na zupełnie innej diecie, bo ta wysokowęglowodanowa działa, powinieneś jeść tak samo jak jadłeś po treningach. Po prostu więcej, bo prawdopodobnie więcej kalorii spaliłeś. Wszystko. Jeżeli za każdym razem po treningu jesz owsiankę, po maratonie powinieneś zjeść owsiankę. To nie ma żadnych cudów. Naprawdę. Odpuść sobie te nagradzające posiłki, bo to nie ma zupełnie jak dla mnie sensu. Jeżeli masz dobrze ustaloną dietę i jeżeli jesz rzeczy, które są dla ciebie dobre i które jednocześnie lubisz, to nie musisz mieć nagradzającego posiłku. Ale odbijam tutaj na zupełnie inny temat. Masaż, jedzenie i ćwiczenie przez regenerację. Przez kilka dni powinieneś ćwiczyć lekko, nie wychodzić z tej pierwszej strefy tętna, zupełnie nie przejmować się niczym innym, jeżeli nie masz siły w nogach. Nie ma to większego znaczenia, zawsze masz wystarczająco siły, żeby ruszyć kołem w rowerze albo przepłynąć kilka długości basenu. Kiedy mocniejsze treningi? Mierz tętno spoczynkowe. Jeżeli tętno spoczynkowe wróci do normy, możesz zaczynać konkretne treningi. Nowsze Garminy mają fitness check. To jest sprawdzenie, jak miarowe jest Twoje tętno. Na podstawie tego określają, czy Twoja regeneracja przebiega prawidłowo, czy nie. Zanim nie pokaże, że jest dobra, nie rób trudnych treningów. To wszystko. Jeszcze raz powtórzę. Aktywna regeneracja, a nie siedzenie na dupie. Dobre odżywianie się i masaże. Rzeczy typu joga, rozciąganie, Na pewno się przydadzą. Żadnych treningów siłowych, żadnych interwałów, żadnych ciężkich treningów. Przede wszystkim, jeżeli czujecie się słabo, słabo w kontekście nie bólu mięśni, ale jeżeli jesteście osłabieni, bardzo często powodem tego jest zbyt mała ilość jedzenia. Jakimś dziwnym trafem wymyślałem sobie, że zaraz po zawodach trzeba stanąć na wadze i pilnować tego, żeby ta waga nie skoczyła. Nie, trzeba zjeść wystarczająco dużo, by zregenerować zapasy glikogenu, by podnieść cukier we krwi, by dostarczyć organizmowi tego, co potrzebuje. Krótkie trzy rady, jeśli chodzi o regenerację. W moim przypadku dzisiaj jest wtorek, wczoraj maraton był w niedzielę, wczoraj spędziłem 2 godziny na rowerze i pół godziny rozciągania i jogi. Dzisiaj spędzę jeszcze półtorej godziny na rowerze i także będę się rozciągał. W niedzielę mam triatlon, jutro pójdę biegać. Jak na razie moje nogi już praktycznie nie bolą. Czworogłowe delikatnie jeszcze są spięte. Wczoraj miałem godzinny masaż, w niedzielę miałem 10-minutowy masaż. Wszystko przebiega szybko, sprawnie. Mam nadzieję, że w niedzielę będę mógł pokazać, co mogę w triatlonie. Tyle ode mnie. Hej.